Cześć, ja jestem Olek i w dzisiejszym odcinku mamy drugo, drugie uzupełnienie albumu Topps Match Attax UEFA Champions League sezon dwa tysiące dwadzieścia na dwadzieścia jeden. Mm, słuchajcie, poza odcinkiem włożyłem sobie wszystkie bazówki, bo po prostu to by było za nudne i nikt by tego nie oglądał. Jak widzicie, bazówki są wszystkie wło- włożone, kompletu jeszcze nie mam. Tutaj wam tylko przelecę, żebyście widzieli. Wszystkie bazówki już włożyłem, jakie miałem. Niektóre drużyny są, chyba dwie drużyny są kompletne. Istanbul i Paris Saint-Germain. Z Tottenhamu mi nic ostatnio nie wpada. Dobra. Mm. A więc tutaj teraz będziemy zaczynać karty specjalne. Mamy, tutaj będzie teraz jedenaście kart Klub sto. Ja mam kilka, zaraz wam powiem ile. Mam cztery. Numer jeden, trzy, Van Dijk, cztery, Alaba, Bayern Monachium, trzy, cztery idzie tu i Niguez Atletico. cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, dobra, więcej nie mam. osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, tutaj się będą kończyć. Mm, a dalej idą karty Hat-Trick Hero. Wszystkich kart Hat-Trick Hero ma być pięć, a mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć komplet. osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Tutaj się będą zaczynać. Tutaj jest Rodrigo, Real Madryt. Tutaj mamy też Gnabry, Bayern Monachium. Dwa. Lewandowski, również Bayern Monachium. Haaland, Borussia Dortmund. I jeszcze Mbappé, Paris Saint-Germain. Mm, dobra. Po y, kartach Hat-Trick Hero mamy Man of the Match. Będzie ich dwadzieścia siedem.
Tyle ich mam. Zaraz wam powiem ile. jeden, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, czyli brakuje jednej karty. Numer jeden. Lenglet, F C Barcelona. Numer dwa. Isco, Real Madryt. Junior, Real Madryt. To idzie tu. Oblak, Atletico. Llorente, również Atletico. Numer cztery to numer pięć. Oxlade Chamberlain, tutaj numer sześć idzie. Mané, siedem. Schmeichel, Leicester City, osiem. Dobra. Maddison, Leicester City, dziewięć. Kovacic, Chelsea. Jorginho, Chelsea. Hmm. Fernandez. I brakuje numeru dwanaście, bo tutaj mam trzynaście. Pavard, czternaście. Bayern Monachium. Oj. Axel Witsel, Borussia Dortmund. Hmm, tutaj. Leipzig, Gulácsi.
Gueye, siedemnaście. Icardi, Paris Saint-Germain. Mandanda, Olympique Marsylia. Sakai, Olympique Marsylia. Vormer, Club Brugge. Ajer, Celtic Glasgow. Halstenberg, Leipzig. Zakaria, Man of the Match, Borussia Dortmund. Borussia Mönchengladbach. Numerek dwadzieścia cztery. To idzie tu. To była Borussia Mönchengladbach. Znowu Borussia Mönchengladbach. Thuram. Idzie tu. Moraes. Shakhtar. Doniec. I jeszcze jest karta Klichy z Istanbulu. Okej, dobra. Po kartach Man of the Match yy, mamy typ Rising Star. No i będzie ich wszystkich szesnaście. Fati, Barcelona. Rodrigo, Real Madryt. Lodi, Atletico Madryt.
De Ketelaere, Klub Brugge. <clears throat> Dalej mamy Jones, Liverpool. Dalej mamy Adams, Rising Star. Raz, dwa, cztery, coś się nie zgadza. Cztery, nie, dobra. Mm, dalej jest Leicester City, Barnes, James, Chelsea, Greenwood, Zirke, Bayern Monachium, mm, Reina, Borussia Dortmund. Mm, dalej jest Dagba, Paris Saint-Germain, Benz, Borussia Mönchengladbach. On idzie tu. Perrin, Olympique Marsylia, Frimpong, Celtic Glasgow i tutaj jest jeszcze Teje, Szachtar, Doniec i dalej są karty Star Player. Powinno ich być szesnaście, a mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. To jednej brakuje. Mm, mamy tutaj tak. Ter Stegen, F C Barcelona, Karim Benzema, Real Madryt, Koke, Atletico Madryt, Payet, Olympique Marsylia, Salah, Liverpool, Sabitzer, Leipzig, Ndidi, Leicester City, Rashford, Manchester United, Gnabry, Bayern Monachium, o, jeden numerek dalej, czyli nie ma numeru osiem, dziesięć, jedenaście to jest Sancho, Borussia Dortmund, Neymar, Paris Saint-Germain, Sommer, Borussia Mönchengladbach, Vanken, Club Brugge, McGregor, Celtic Glasgow i Wiścia, Istanbul. Limitki też włożę na, do albumu, nie jest ich dużo. Na początku mamy Firmino, złoty. Dalej mam srebrnego Messiego. Tutaj będzie srebrny, brązowy. Tutaj idzie. O.
Dalej mamy brązowego Messiego. On idzie obok. Jak sami widzicie, brakuje mi tylko złotego Messiego. Dalej jest Marcus Rashford. On idzie tu. Brązowy. Jest jeszcze srebrny Rashford. On idzie trochę wcześniej. O. Neymar. Złoty, on idzie tu. Jak sami widzicie, każdy zawodnik będzie miał po trzy limitki. Złotą, srebrną, brązową. Najpierw idzie złota, później idzie srebrna, brązowa. Teraz mamy João Felix, Atletico Madryt. Numerek pięć, złoty. Lewandowski złoty. On idzie tu. I Eden Hazard również złoty. On idzie trochę wyżej. Tu. E, dobra, słuchajcie, limitki włożone. E, wszystkie dodatki, jakie mam, włożę sobie poza odcinkiem. Mam tutaj dodatek International Icons. Ostatnio go sobie otwieraliśmy. Superstars, Wildcards, Match Winners i Golden Goal Scores. Brakuje mi tylko Pro Select, ale paczka ym, z puszką z tym dodatkiem już mi idzie. To sobie już włożę poza odcinkiem. Do zobaczenia. Cześć.